Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale podczas lekcji matematyki, na której dowiesz się, czym są pierwiastki. Spójrzmy tutaj na ogólną postać pierwiastka. Widzimy, że pierwiastek posiada tak zwaną liczbę podpierwiastkową, w tym pierwiastku zaznaczoną zielonym kolorem. Jest to ta ósemka. Następnie widzimy symbol pierwiastka, tak? To jest ta tutaj specyficzna taka kreseczka, strzałeczka. Następnie mamy stopień pierwiastka umiejscowiony tutaj do góry, nad tą kreseczką. I to jest stopień pierwiastka, w tym przypadku oznaczony kolorem niebieskim. Stopniem pierwiastka tutaj jest trzy. Tak, taka jest jak gdyby ogólna postać pierwiastka w zapisie. Jednak co on stanowi? Czym jest pierwiastek? Pierwiastek jak gdyby sam w sobie opiera się w bardzo mocnym stopniu na potęgach. Więc pierwsze, co warto byłoby dobrze się nauczyć przed przystąpieniem do pierwiastków, to jest poznanie obliczania potęg. Ja już taką lekcję matematyki nagrałem, teraz prawdopodobnie gdzieś wyskoczy Wam karta na temat, na temat potęg, więc jeżeli jeszcze dobrze nie umiesz potęgować liczb, to zapraszam Cię najpierw do tego odcinka, ponieważ pierwiastkowanie jest trochę operacją odwrotną do potęgowania. I już przechodzimy tutaj, pokazując to na przykładzie A, podpunkt, podpunkt A, pokażemy sobie, czym jest tak zwany pierwiastek z ośmiu trzeciego stopnia, tak? Bo trójka stanowi tutaj stopień. To, ten pierwiastek jak gdyby zadaje nam takie pytanie. Możemy to rozpisać na coś takiego. To się równa i pytamy się, jaka liczba, ta liczba u nas jest niewiadomą, bo jej szukamy, podniesiona do potęgi, i potęgę nie bierzemy losowo, tylko potęga stanowi jak gdyby nam stopień pierwiastka. Tutaj w podpunkcie A jest to stopień trzeci. Dlatego musimy tą naszą niewiadomą podnieść jak gdyby do stopnia trzeciego. I jaka ta liczba podniesiona do potęgi trzeciej daje nam wynik liczby podpierwiastkowej. Tutaj liczbą podpierwiastkową jest osiem, tak więc to musi się równać jak gdyby osiem, tak? Zazwyczaj nie zapisujemy całego takiego ciągu, jak ja tutaj dałem, to jest tylko jak gdyby do zobrazowania, żebyście wiedzieli, o co tutaj chodzi. Natomiast zazwyczaj staramy się to robić, że tak powiem, już w głowie i zastanawiamy się po prostu, jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej daje nam osiem. No tutaj jest dość łatwo, ponieważ tą wartością jest tutaj jak gdyby liczba dwa, no więc to wynika z zapisu, że dwa do trzeciej to jest oczywiście dwa razy dwa, cztery i jeszcze razy dwa to jest osiem. Faktycznie dwa do trzeciej jest równe osiem. Dobrze, to są jak gdyby wszystko tutaj moje dane pomocnicze, może ja je tak tutaj oddzielę. Jak gdyby osiem nie jest prawidłowym wynikiem, ani dwa do trzeciej tym bardziej. Wynikiem prawidłowym jest to, o to, o co pytamy tak naprawdę, czyli to, co było znakiem zapytania tutaj na początku. Tą, tą jak gdyby liczbą pod potęgą.
No i tutaj wyszło nam, że to faktycznie musi się równać dwa. Dlatego dwa jest jak gdyby ostateczną odpowiedzią na pytanie pierwiastka, tak? Bardzo ważne jest to, że to po prostu były tutaj dane pomocnicze. Je należy tutaj brać jako powiedzmy taki brudnopis. Natomiast ostatecznym wynikiem pierwiastka trzeciego stopnia z ośmiu jest wynik dwa. Dlaczego? Bo dwa podniesione do potęgi trzeciej, tak odwracamy to działanie. Pytamy się, co podniesione do potęgi takiej jak tutaj stopień pierwiastka daje nam wynik, który znajduje się pod pierwiastkiem, czyli daje nam wynik osiem. Więc my sobie to rozpisaliśmy, że to jest dwa do trzeciej, bo tak nam jest łatwiej i to się równa osiem, natomiast samą siebie odpowiedzią jest dwa. Jak gdyby tutaj takim dość częstym błędem, chyba jedynym jaki może się pojawić, to zostawienie wyniku w takiej postaci, że to jest dwa do trzeciej, no bo przecież dwa do trzeciej daje nam wynik osiem, tak? Jeżeli sobie pomnożymy dwa razy dwa razy dwa daje nam osiem, no i stwierdzamy, że to jest nas, nas, nasz ostateczny wynik naszego działania. Natomiast to by było troszeczkę bez sensu, bo zobaczcie, że dwa do trzeciej to jest wartość osiem, więc my tak naprawdę napisaliśmy tutaj osiem, więc cały pierwiastek nie miał sensu. Wystarczyło przepisać po prostu tą liczbę pod pierwiastkiem jako wynik. No nie o to tutaj chodzi. Szukaną liczbą jest w tym przypadku dwa, czyli to tutaj do trzeciej skreślamy, usuwamy. To nie może się tutaj pojawić. Dobrze, tak więc mamy odpowiedź jak gdyby na pierwsze pytanie. Przejdźmy do kolejnego pierwiastka, jakim jest pierwiastek z dziewięciu. I teraz widzimy, że on jest stopnia drugiego, tak? Ta dwójeczka mała stanowi tutaj stopień pierwiastka. No i znowuż powinniśmy zadać sobie to samo pytanie. Jaka liczba tutaj stała wcześniej i została podniesiona do potęgi, w tym przypadku drugiej? Pamiętamy, że przypis-, przepisujemy to ze stopnia pierwiastka, nie wymyślamy nigdy sami. Czyli do stopnia, mm, pier-, jak gdyby potęga stopnia drugiego. Jaka liczba została tutaj podniesiona, że w wyniku tego dała nam wynik jak gdyby dziewięciu. No i zastanawiamy się, jeżeli nie umiemy z głowy, bo nie wiemy, jaka liczba podniesiona do kwadratu, do potęgi drugiej daje nam dziewięć, to możemy sobie jak gdyby tak na brudno rozpisać. Możemy spróbować powiedzmy z dwójką, spróbować dwójkę podnieść do kwadratu, dwa do drugiej, no i to nam daje cztery. Widzimy, że to jest za mało, więc to na pewno nie jest prawidłowym wynikiem. No właśnie pierwiastkowanie jest trochę takim zgadywaniem, szczególnie przy tych większych liczbach, kiedy pojawiają się te większe liczby, bo przy małych być może ktoś już zauważa, jakiej liczby tutaj szukamy. Natomiast przy tych większych liczbach faktycznie pierwiastkowanie jest troszkę takim zgadywaniem. No bo teraz powiedzmy, że dwa okazało się zbyt małe, no musimy spróbować jakąś inną liczbę. Gdyby tutaj nie ma innej lepszej zasady niż metoda prób i błędów najczęściej, jeżeli nie umiemy tego na pamięć. A to moglibyśmy powiedzieć, że może cztery, może cztery podniesione do kwadratu, do potęgi drugiej, daje nam tą wartość, której szukamy, która znajduje się pod pierwiastkiem, czyli dziewięciu. No i jeżeli podnieślibyśmy sobie cztery do kwadratu, to jest cztery razy cztery oczywiście, czyli będzie to wynik szesnastu, cztery razy cztery daje nam wynik szesnaście. No i widzimy, że to jest zbyt duże, niż, o, jest większe od dziewięciu, no więc czwórka też to nie będzie, więc nasza metoda prób i błędów tutaj nie dała prawidłowego wyniku, ale widzimy, że liczba pod pierwiastkiem jest większa od czwórki, ale tym samym mniejsza od szóstki, no więc mamy niemal sto procent pewności, że podniesiona tutaj liczba do potęgi drugiej to była wartość trzy. Jeżeli sobie napiszemy tutaj trzy do kwadratu, to faktycznie daje nam to, jaką wartość? trzy razy trzy daje nam dziewięć, daje nam to wartość dziewięć. Dokładnie to, co znajduje się pod pierwiastkiem, czyli to, czego szukaliśmy. No i odpowiedzią tutaj jest oczywiście nie trzy do drugiej, bo to jest równe dziewięć, to równanie jest jak gdyby równoznaczne. Znowuż to był nasz tutaj, powiedzmy, brudnopis, ja to sobie tutaj oddzielę, że to był powiedzmy taki nasz brudnopis, a wynikiem tutaj jest faktycznie to, co podkreśliłem, czyli sama wartość trzy, tak? O, właściwie dotąd, sama wartość trzy. Czyli wynikiem takiego pierwiastkowania jest wartość trzy. Podkreślę jeszcze, żeby na pewno się to nie myliło. Dobrze. Powiedziałem, że mamy niemal sto procent pewności, że skoro nie jest to wartość dwa bez zbyt mała, ani nie jest to wartość cztery bez zbyt duża, to mamy prawie że sto procent pewności, że jest to wartość trzy. Powiedziałem tak specjalnie, ponieważ to jest jedyna jak gdyby liczba, która znajduje się w przedziale liczb naturalnych pomiędzy liczbą cztery a liczbą dwa. Natomiast istnieją również takie pierwiastki, z których nie do końca możemy wyciągnąć jak gdyby wynik w postaci liczby całkowitej, tak, tak naturalnej czy, czy na przykład całkowitej. Bardzo często zdarzy się tak, że wynikiem pierwiastkowania może być liczba niewymierna. I takim przykładem bardzo prostym, może tutaj na marginesie napiszę, że takim przykładem może być na przykład wartość pierwiastka z dwóch, również stopnia drugiego, tak? Tutaj wstawimy sobie stopień i taka liczba, no jeżeli sobie spróbujemy podnieść, powiedzmy, spróbujemy jedynkę najpierw podnieść do kwadratu, no to jeden do kwadratu, no to jest jedynka, no to nie, nie daje nam dwóch, no to jest bez sensu, no to na pewno nie. To szukamy czegoś większego. No to na przykład dwójka do kwadratu. No i kiedy dwójkę podniesiemy sobie do kwadratu, do potęgi drugiej, daje nam to wartość cztery, no i to jest większe od dwójki, więc to też nie jest nasza szukana. No to tak naprawdę potrzebujemy jakąś liczbę pomiędzy jeden a dwa, tak? A w zbiorze liczb naturalnych, czy też całkowitych nie ma takiej możliwości. Więc bardzo często w wyniku pierwiastka wychodzi nam albo liczba właśnie niewymierna i ją albo sobie przybliżamy, na przykład dla dwójki, jeżeli sprawdzicie sobie to na kalkulatorze, no bo innej metody nie ma, jak sobie po prostu na kalkulatorze to wyliczyć, to jest w przybliżeniu jakieś jeden czterdzieści jeden, ale to już jest w przybliżeniu, tak? To nie jest równe, ponieważ tam jest dużo jeszcze części po przecinku.
Dobrze, bądź często też zdarza się tak, że po prostu tą postać pierwiastka z dwa zostawiamy w takiej postaci i podstawiamy to do równania na przykład w takiej postaci. Być może gdzieś później to się jeszcze tam skróci, tak? Może zostawię tutaj faktycznie tą wartość, że to jest około jeden przecinek czterdzieści jeden, ale tutaj bardzo ważne, że to jest około, czyli jak gdyby falbanka. Dobrze. Tutaj jeszcze malutkie uzupełnienie na temat tego pierwiastka kwadratowego, innymi słowy. No właśnie, pierwiastek drugiego stopnia, skoro już się to pojawiło, bardzo często nazywamy pierwiastkiem kwadratowym. Tak samo jak na przykład potęga drugiego stopnia, tak, dwa do potęgi drugiej też nazywamy często potęgą kwadratową. Tak samo pierwiastek, który stopnia jest drugiego, możemy potocznie na niego mówić jak gdyby pierwiastek kwadratowy, tak? I to jest jak gdyby równoznaczne. Natomiast pierwiastek trzeciego stopnia, który pojawił się tutaj wcześniej, bardzo często nazywamy go pierwiastkiem sześciennym, tak? Bo jest tutaj po prostu trójka. Dobrze, natomiast zobaczcie, że tutaj mamy taką sytuację, że mamy pierwiastek nieokreślonego stopnia, ponieważ tutaj nie wstawiłem żadnej cyfry celowo, z wartości minus dwadzieścia pięć. I to nie jest tutaj błąd, jak najbardziej taki zapis jest dozwolony, natomiast jaki stopień pierwiastka tutaj stoi? No ktoś mógłby zgadywać, skoro było trzy, było dwa, to być może stoi tutaj jeden. Nie, jedynka jest tutaj bardzo błędna, warto się tego od razu oduczyć, żeby nie stawiać tutaj jedynki. Jedyn, pierwiastka, jak gdyby pierwiastek stopnia pierwszego zasadniczo nie istnieje. Nie miałby on jak gdyby większego sensu zastosowania matematycznego, bo to byłaby tak naprawdę ta sama liczba co pod pierwiastkiem do potęgi pierwszej, tak? Jak gdyby pierwiastek pierwszego stopnia sam w sobie nie istnieje, dlatego co, co to znaczyło, jeżeli tutaj tej jedynki nie było, tak? Jeżeli nie mamy tutaj określonego stopnia pierwiastka. Taki pierwiastek bez określonego stopnia jest zawsze kwadratowy, czyli tak jak gdyby ta dwójka tutaj stała, jak w przykładzie do góry, ale tej dwójki nie musi tutaj być. Równie dobrze tą dwójkę, ponieważ jest to pierwiastek kwadratowy, mogę usunąć z tego pierwiastka powyżej, tak? I to jest dalej ten sam pierwiastek kwadratowy. I dokładnie tak samo on działa. Natomiast tutaj trójeczki no już nie usunę. To jest jak gdyby pierwiastek stopnia trzeciego, więc ta trójka musi tutaj stać. Dobrze, myślę, że to zostało wyjaśnione w sposób jasny. Czyli już wiemy, którego stopnia mamy pierwiastek, przypominamy dwa, a zastanówmy się, co jest liczbą podpierwiastkową. Jest to wartość minus dwadzieścia pięć. No i to jest taki szczególny przypadek, gdzie jest, nie jesteśmy wyliczyć, nie jesteśmy jak gdyby w stanie wyliczyć pierwiastka z dowolnej liczby, przynajmniej pierwiastka o stopniu pierwiastka, który jest parzysty. To jest bardzo ważne. Tutaj mamy w domyśle właśnie tą wartość dwójki, no bo to jest stopień pierwiastka dwa i ta dwójka jest parzysta. Z takiej liczby nie możemy wyznaczyć pierwiastka. Dlaczego? No, Jakbyśmy chcieli spróbować na siłę to zrobić, no to okazałoby się, że musimy podnieść jakąś liczbę, jaka, jakaś liczba do potęgi drugiej, no bo to jest ukryty stopień pierwiastka, musi dać nam wynik minus dwadzieścia pięć, minus dwadzieścia pięć. No to zastanawiamy się, dwadzieścia pięć kojarzy nam się z wartością pięć, bo pięć razy pięć daje nam dwadzieścia pięć, no to połowa sukcesu jest za nami. Wiemy, że musiała to być podniesiona liczba pięć do potęgi drugiej. No ale to dałoby nam wynik dodatni, równa, równa się dwadzieścia pięć plus. No to należałoby pewnie tutaj dodać minus przed tą piątką, podnieść minus pięć do potęgi drugiej. No i kiedy sobie pomnożymy minus pięć razy minus pięć, co robiliśmy w lekcji o potęgach, tak, rozpisywaliśmy sobie to na minus pięć razy minus pięć, no to wiemy, że minus i minus jak gdyby się łączy przy mnożeniu i daje nam plus. No więc w ostateczności i tak tutaj wyszedł mi wynik dwadzieścia pięć, a nie tego, co szukałem, minus dwadzieścia pięć. Nie ma takiej liczby, która podniesiona do parzystej potęgi dałaby nam wartość ujemną. Wszystkie liczby podniesione do parzystej potęgi, co sobie pokazywaliśmy jak gdyby w lekcji o potęgowaniu, dały, dawały nam wynik dodatni. Więc jak gdyby takiego pierwiastka nie ma, nie jesteśmy w stanie wyznaczyć. Jeżeli takie pytanie pojawiłoby się na lekcji, jest ono błędne, natomiast należy tutaj po prostu napisać, że jest brak, brak wyniku. Więc zapisujemy tutaj, że jest brak. Jeżeli takie by się pojawiło, to prawdopodobnie jest ono podchwytliwe, bo wszystko, co tutaj napisaliśmy, jest po prostu błędne. Może jeszcze to przekreślę. Dobrze, więc tutaj żadnych obliczeń nie stosujemy, od razu zapisujemy, że jest brak wyniku. Nie ma liczby ujemnej przy, przy stopniu pierwiastka parzystym takiej liczby, która po podniesieniu do tej potęgi dałaby nam liczbę ujemną, minus dwadzieścia pięć nie ma. Dobrze, natomiast spójrzmy na przypadek D, gdzie również mamy pod pierwiastkiem, liczba podpierwiastkowa jest ujemna, minus sto dwadzieścia pięć, natomiast jest ona o stopniu pierwiastka trze-, trzeciego, tak? Stopień pierwiastka wynosi trzy. No i w tym przypadku możemy już znaleźć taką liczbę, która po podniesieniu do trzeciej potęgi da nam wartość minus sto dwadzieścia pięć. Czyli tutaj się pytamy, co podniesione do trzeciej potęgi daje nam wartość minus sto dwadzieścia pięć. No, umiejąc potęgowanie, jakkolwiek, no moglibyśmy znowuż, jeżeli ktoś nie wie, nie widzi na pamięć, jaka to może być cyfra, jaka to może być liczba, no to może sobie spróbować, tak? Na przykład szóstkę, powiedzmy, podnieść do potęgi trzeciej i zobaczyć, jaki to da nam wynik. Jeżeli będzie za dużo, spróbować czwórkę podnieść do potęgi trzeciej i zobaczyć, jaki to da nam wynik. Natomiast ja już tutaj wiem, że jest to piątka podniesiona do potęgi trzeciej, czyli piątka jest jak gdyby naszą cyfrą szukaną, bo pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć i jeszcze raz razy pięć musimy to pomnożyć, daje nam sto dwadzieścia pięć. Natomiast my szukamy, jak gdyby to nam, ten wynik da nam właśnie wartość sto dwadzieścia pięć, tak, dodatnią. To, co przed chwilą powiedziałem, sto dwadzieścia pięć. Natomiast my pod pierwiastkiem mamy liczbę ujemną, minus. Tutaj musi znaleźć się jeszcze minus, dlatego my do potęgi trzeciej musimy podnieść tak naprawdę minus pięć. Nawiasy okrągłe. No i to jak najbardziej działa. Moglibyśmy sobie znowuż tutaj rozpisać, że to jest tak naprawdę minus pięć razy minus pięć razy minus pięć. Minus i minus daje plus, ale jeszcze razy jeden minus daje nam w ostateczności minus. Więc jeżeli pierwiastek, jak gdyby stopień pierwiastka jest nieparzysty, to jak najbardziej możemy znaleźć taką liczbę ujemną, która po podniesieniu do potęgi stopnia pierwiastka daje nam tą liczbę również z minusem, tak? Również ona jest ujemna. Więc co jest tutaj wynikiem? No oczywiście to, co jest pod potęgą, minus pięć, bez tej potęgi trzeciej, tak? Podkreślam to jeszcze raz, to jest bardzo ważne. Dobrze, tu był jak gdyby nasz brudnopis, więc to sobie odkreślam, a wynik będzie tutaj. Wynikiem takiego pierwiastkowania jest wartość minus pięć, nie podniesiona do żadnej potęgi, to jest bardzo ważne, tylko minus pięć, bo my musieliśmy spierwiastkować, czyli jak gdyby odwrócić to działanie. Dobrze. I ostatni przykład, najprostszy na sam koniec, a mianowicie mamy pierwiastek stopnia czwartego. Bardzo ważne tutaj jest zauważyć, że zazwyczaj pokazywałem, jak gdyby do tej pory pokazałem pierwiastek stopnia trzeciego i drugiego, no tu też był drugiego, natomiast nie pokazałem, że mogą być pierwiastki wyższego stopnia. Jak najbardziej mogą być. Jeżeli jest to pierwiastek wyższego stopnia, to zawsze wpisujemy tutaj po prostu stopień tego pierwiastka, w tym przypadku cztery. No i mamy wyciągnąć pierwiastek czwartego stopnia z wartości zero. No możemy się znowu zastanowić, czyli znak zapytania, co podniesione do czwartej potęgi daje nam zero. No i tu odpowiedź jest bardzo prosta, bo tylko zero razy zero razy zero razy zero daje nam w ostateczności wynik zero. Więc naszym znakiem zapytania powinno być zero podniesione do potęgi czwartej, ale to nie jest wynik, bardzo ważne. To jest nasz brudnopis. Wynikiem tutaj będzie wartość zero. To jest nasz wynik pierwiastkowania. Czyli dowolna, jak gdyby dowolny stopień pierwiastka z liczby zero to jest zawsze wartość zero. Dobrze, tyle na temat pierwiastków w dzisiejszej lekcji. Pokazałem Wam takie kluczowe przypadki, kiedy na przykład nie możemy wyciągnąć pierwiastka, kiedy w ogóle wynik nie istnieje. To jest takie bardzo kluczowe. Pokazałem zapis pierwiastka kwadratowego bez tej dwójeczki tutaj małej, co jest również poprawne i nazywamy to pierwiastkiem kwadratowym, czyli jak gdyby drugiego stopnia. No i pokazałem ogólną zasadę, w jaki sposób należy rozumieć pierwiastkowanie. Troszeczkę pierwiastkowanie to jest właśnie takie zastanawianie się, trochę takie chybił trafił, jaka wartość została tutaj postawiona, że jaka wartość została tutaj spotęgowana, że dała nam taki wynik, tak? Próbujemy odwrócić działanie poprzez potęgowanie, dlatego też powiedziałem na początku tej lekcji, że dobra znajomość potęgowania bardzo nam się dzisiaj przyda.
Dobrze, natomiast w tej lekcji o pierwiastkach to już by było wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli się podobało, to liczę na oceny, komentarze oraz subskrypcję mojego kanału. Cześć i do usłyszenia w trakcie kolejnych lekcji matematyki.